Cześć wszystkim, Lajkonik z tej strony ponownie. Witam wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, kilka słów tylko dosłownie a propos tekstu, który za chwileczkę usłyszycie. Utworu z tekstem, który być może ktoś już słyszał. Znaczy myślę, że jeżeli ktoś prześledził wszystkie moje tutaj utwory, to skojarzy. Bardzo długo byłem niezadowolony, jak zresztą z kilku innych również aranżacji i w przypadku tego utworu musiałem to zmienić. Między innymi troszeczkę zmieniłem również tekst. Piosenka dostała refren i dodatkowe dwie zwrotki, które dość mocno uzupełniają i puentują w jakiś tam sposób historię, która, no zresztą każdy może sobie zinterpretować tekst, jak sobie będzie chciał. Natomiast ja tą piosenkę, ja ten tekst dedykuję Tomkowi, Tomowi Filipczakowi. Miłego odsłuchu.
Z tysiąca wysp ta jedna niczym marzeń czar. Tam źródło wody, ziarno szczęścia, życia dar. Wysokie fale spychały jego łódkę w dal. Wiosłował mocno, dopłynąć do niej chciał. Cholerny wiatr nie dawał żadnej szansy mu. Przewrócił łódź, zawsze będziesz pływać tu. Czy poddać się? Już nie dam sobie rady, nie. Chodźmy na dno, powtarzał mętnych głębin śpiew. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Tonę i tonę, w objęciach mokrych ginę jej. Czy oddech złapię, czy zostanę tam na dnie? Muszę zobaczyć, co nad taflą mroku jest. Ktoś płynie w dali, widzę przyjacielski gest. Płyniemy razem, we dwoje raźniej będzie nam. Przyszła nadzieja, ogrom wiary w sobie mam. To chyba anioł zesłany z nieba został mi. Zwyciężyć każe, otwarł mi swobody drzwi. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, Pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Siły, siły wolności poczuł moc. Bez łodzi już płynął tam nie jedną noc. Dotknął powoli w końcu piasku plaży jej. Poczuł, że żyje, że to wyspa życia jest. Od tamtej pory mieszka na niej, poznał ją. Wolność rozumie, ceni każdy na niej krok. Innej już nigdy nie będzie za nic chciał. Jedna jedyna jego szansy szczęścia dar. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Ktoś twoją łodzią, ktoś twoim morzem jest. Kimś jest też wyspy życia. Odległy brzeg, wszystko się zmieni. Też złego czasu bieg. Musisz sam wybrać, jak mocno płynąć chcesz. Nie ma już głębin na nowej drodze twej. Cholerny wiatr dobrym przyjacielem jest. Jesteś już sobą, zacząłeś w końcu być. Na suchym, twardym lądzie odkrywasz, jak jest żyć. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Pośród złych chmur blask światła przebił się, nadzieję dał, pomyślał, płynąć chce. Z daleka widać piękny brzeg, wolności znak. Pokonam falę, wola twardsza jest niż szkwał. Wola twardsza jest niż szkwał. Twardsza jest niż szkwał.